To nie jest piekło, to nie jest sen. To przestrzeń, w której ludzki umysł rozpada się na obrazy. Witamy w świecie, gdzie nie obowiązują prawa czasu, logiki ani nadziei. Witaj w śnie, który oddycha. Miasta zbudowane z kości i cienia. Wieże bez dźwięku. Ulice bez pamięci. Nie ma tu ludzi. Są tylko ich echa. Architektura rozpaczy wyrzeźbiona przez samotność. Nikt tu nie mieszka, ale coś wciąż patrzy zza murów. Czy ciało może wyrażać duszę? W tym świecie tak. Skręcone kończyny, otwarte rany, puste twarze. Każda deformacja to wspomnienie. Każdy brak ślad cierpienia. Człowiek zredukowany do emocji na granicy bycia. Nadzieja tutaj umiera w ciszy. Nikt nie krzyczy. Nikt nie modli się. Ziemia jest martwa. Niebo obojętne. Sylwetka w oddali idzie. Dokąd? W stronę pustki. Bo tylko ona pozostała. Ściany oddychają. Mięśnie pulsują w martwych strukturach. Koszmar nie jest obrazem, jest organizmem, żyje. Porusza się, patrzy, nawet jeśli nie ma oczu. A ty jesteś w jego wnętrzu.
Ciało śni, dryfuje. Między światami, nie wiedząc, czy jeszcze żyje. Śmierć nie przyszła z kosą, tylko z ciszą. Ta scena jest snem. Albo tym, co następuje po przebudzeniu. Czy jesteś pewien, że jeszcze oddychasz? Nie wszystko, co się rozpada, jest brzydkie. Gnicie może być dostojne. Ruina może być dziełem sztuki. Beksiński, czy raczej ten, kto śni jego ślady, wiedział to dobrze. Rozpad jako transformacja. Brzydota jako echo boskiego dotyku. Zaczęło się od wejścia, skończyło powrotem. Ale nic nie jest już takie samo. To miejsce cię zmieniło, a może tylko pokazało, kim naprawdę jesteś. Obudź się, jeśli potrafisz.